Cześć, witajcie w moim odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w serii Foczki na modach. Czyli Minecraft z modami, tak jak zawsze. I jest tu Kitlox.
Jestem Mia.
Dobra, mniejsza z tym, kiedyś byłaś Kitlox. I patrzcie na to. Nowy, sexy awatar. Patrzcie.
Like Godlewska.
Tak, to ma przedstawiać Godlewską w Egipcie. Nie nabijajcie się z tego. Ja sam to robiłem, włożyłem w to serce. Więc
<laughs> I to pociągnięcie nosem.
tak, to jest bardzo wzruszające, przepraszam. Dobra. I dzisiejszy plan na odcinek był to robienie dalej tego. Ta dziura, która tutaj jest, po prostu jest okropnie brzydka. Będzie tutaj Tinkers Construct i pokażemy wam, co się zmieniło w farmie. To się zmieniło w farmie.
Ogólnie nasze plany na zmianę farmy też ulegną następnych zmianom. W ogóle jeżeli chcesz, bo wpadł pomysł, aby jeszcze w tą stronę tutaj ładnie pogłębić.
Tak.
Pokaż tutaj, a nie.
Ten, co ja wymyśliłem?
Tutaj ładnie pogłębić, ale wtedy w drugą stronę będziesz musiał pogłębić, tam.
No wiem o tym, ale to nic i tak tam jest ciupla taka.
Nie?
Nie widzisz? To no dziura taka ogromna tutaj jest.
Ciup.
Po prostu ta farma. Ej, weź, a jeżeli...
Jo.
Wiesz, czego my nie przemyśleliśmy?
Czego?
Jeżeli tornado przez to przejdzie,
Tornado? Tak. <laughs> Tak, nie ale nie, mamy wszystkie chyba próbki takie jakby warzyw, że będziemy mogli sobie odsadzić.
to wiesz, ja wezmę jeszcze z tych... Ej, nie no, te skrzynki chyba nie tegują się.
Czyli co?
Nie tegują się te skrzynki.
Aha, w sensie, że nie, tornado nie zabiera.
No, chyba nie.
Okej, ja tutaj zacznę robić nam potrzebne rzeczy do Tinkersa, czyli Silt Drain. Ile będziemy mieli wylewników w ogóle?
A weź z 5. Albo cały dół.
No ej, no tyle nie mogę zrobić.
Cały dół. No dobra, na razie może być tak. To jest takie na razie. I tutaj na górze będzie...
Dobra, jak na razie to by powinniśmy iść pozbierać piasek, ale idzie noc, więc chodź spać.
Tak, i my właśnie będziemy się... A jeszcze wam tutaj to pokażę. To też robiliśmy tutaj. Znaczy ja to zniszczyłem po prostu. A więc ja tutaj was żegnam na razie. Widzimy się za chwilę. Cześć, witajcie z powrotem. A więc trochę tutaj porobiliśmy. Tinkers jest. Tutaj niestety nasze liany małe muszą trochę poczekać, bo musieliśmy trochę zniszczyć, ale to nic. A więc tutaj Paulinka, ta Paulinka tworzy tutaj.
Odrosną. W sumie ich potem i tak wcale tam nie będzie, więc no.
Bo nie będzie, bo na razie to będzie do samego dna. Tylko na razie to robimy takie.
A więc dobra.
Tutaj, żeby było bliżej po prostu pod ręką.
Tak, dokładnie. Chciałem jeszcze iść do jaskini, ale zobaczmy, czy do tego dojdzie. A więc widzimy się za chwilę na kolejnym update'cie. Dobra, witajcie z powrotem. To jest burza piaskowa. I byliśmy handlować z wieśniakami. I dostaliśmy to. Wand of Summoning. To...
Nie dostaliśmy, tylko kupiliśmy.
No kupiliśmy. Weź wytłumacz, co to było. Z tym złotem i tym obsydianem.
Co? Aha, jeżeli prawym przyciskiem myszy naklikniesz tą różdżką na bloku obsydianu, to będziesz, zrespi ci się randomowa wioska, a jak postawisz na złota, to ci się zrespi konkretna, którą wybierzesz. Nie wiem, bo ja respiłam na obsydianie, więc chodźmy zobaczyć do staruszka.
I my My na złotej. Zrobiliśmy w ogóle starusowi tutaj.
My na złotej będziemy.
Na złotym bloku będziemy musieli byzantyjską, żeby mieć Byzantię Tiles. Czyli płytki byzantyjskie.
Nie ma tutaj staruszka.
Jeszcze nie ma starego?
Gdzie musieli mu zabrać tego dioryta.
Czemu? Aha!
Mama dom z diorytu.
My go zrobiliśmy. Musieli znowu go rozkraść.
Straszne, co my robimy.
Szkoda, że te domki się nie respią z powrotem.
Ej, w ogóle, gdzie masz ten... Gdzie ty ten żwir kopałeś?
Tutaj u nas w tych kątach, więc ja tutaj nie mam inaczej.
Aha, super. Musimy żwirownię znaleźć.
Były te... Jak to się nazywa? No te...
Co?
Biomy żwirowe na Biome So Plenty, ale tutaj nie ma.
W górach mogą być.
Ej, my pamiętasz...
Czekaj. Weź mnie osłaniaj, a ja pooglądam.
Ej, my na naszym ostatnim świecie my mieliśmy Biome So Plenty.
O. Mieliśmy, no.
Patrz, jacy my debile jesteśmy. Nie no.
Ja jestem, nie jesteśmy aż taki debilami, spokojnie.
Dobra, a więc widzimy się za chwilę na kolejnym klipie. A więc witajcie z powrotem. Tutaj jesteśmy w farmie, będziemy pomału zakończać odcinek. I w następnym odcinku pewnie będzie Tinkers.
No.
Ten piec będzie skończony. No i pewnie też tutaj farma, bo tutaj jak widzicie to jest farma, której kontynuujemy cały czas. Więc okej.
Moim zdaniem tak można zakończać pomału.
Mogę tyle powiedzieć, że nie masz głowy.
Nie mam głowy.
Nie masz głowy.
Patrzcie tutaj. O, Blood Moon.
Czemu zawsze jak kończymy odcinek, to Blue Moon idzie?
Ale my i tak go przegapiemy niestety, widzowie. Ponieważ będziemy tutaj w farmie.
No. Znaczy my mamy otwarte, nie?
Aha, no, mamy tam otwarte, ale wiadomo.
Nie będziemy tam podchodzić, to będziemy bezpieczni.
Ta, nie będziemy tam podchodzić, po prostu zignorujemy to w sumie. A więc dobrze, chodź tutaj, pożegnamy się.
Czekaj, ładnie tutaj zrobię, a nie
Z moim nowym skinem pięknym.
bez głowy. Tym bezgłownym akcentem.
Tym. <laughs> Dobra.
Ła, nie bij mnie.
Tym bezgłownym akcentem będziemy kończyć tutaj odcinek. A więc do widzenia, pa pa. Ty też się pożegnaj.
Nara. <laughs>